Może tak porozmawiajmy, bo ja jeszcze raz powiem, nie jestem za pedofilią i jestem za tym, żeby karać takich. Ale jeszcze raz powiem, wiek zawsze powinien być tak trochę, powinien być tak trochę, jak to powiedzieć.
Nie zażywajcie narkotyków, bo was zmiotą z planszy.
To są normy.
Dlatego na pierwszym miejscu powinny być zalegalizowane wszystkie narkotyki. Jeżeli by były zalegalizowane wszystkie narkotyki, można by było ustabilizować edukację. No.
Znaczy, ja jestem za legalizacją wszystkich narkotyków, ale co by miało to wspólnego z edukacją? Edukacją to by było wiele wspólnego, jak nie wiem, raczej z drugiej strony, ja nie wiem, raczej mi się wydaje, jakby.
Wiem, że, panie Arturze, wiem inaczej. Wiem, że narkotyki są złe, ale legalizując narkotyki, nie byłoby łapanek, nie byłoby wydawania pieniędzy na więzienia. Ludzie by musieli się nauczyć pomagać sobie, czyli pomagać również takim ludziom, którzy gdzieś tam wchodzą w narkotyki. So przecież alkohol jest legalny, robi bardzo duże żniwo, ale teraz tak, jeżeli jest, panie Arturze, jeżeli jest presja jakaś społeczna, no to wie pan, no jest jeszcze gorzej, jeszcze więcej zabójstw, bo to jest przy narkotykach nielegalnych.
Bimber nie jest legalny.
Jest dużo więcej zbrodni, niż gdyby narkotyki były legalne.
Pamiętajcie, nie zażywajcie narkotyków, bo was zmiotą z planszy.
To znaczy pan mi proponuje, że pan chce ze mną